Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dzisiaj pochmurny, pochmurny dzień, sobota. Ale chyba się przejaśni. <clears throat> Ogórasy mam jakieś. One teraz ładnie poszły, bo ja im tutaj dolałam, popryskałam je drożdżami dzisiaj oraz dałam ich tych drożdży dałam im dośrodkowo, czyli je podlałam i spryskałam. I dodatkowo mają ogóreczki, mają. One już teraz zaczęły ruszać, bo no takie miały na początku, ale widzę, że się to wszystko normuje. Tam jest ogóras, muszę go zebrać. Po raz kolejny tutaj wysiałam koper i widzę, że i już mi idzie. I drugi raz wysiałam ogórki. Już wychodzą. Tak właśnie robię. Żeby były cały czas, nie? Bo się dużo je i jeszcze trzeba zrobić. No to tak, ale dzisiaj się jeszcze wybieramy. A co to było? Dzisiaj się jeszcze wybieramy, jak to wszystko pootwieram. Do... O, widzicie, takie o. Ale tutaj już jest ładny. <clears throat> Chyba dobrze widać, czy nie? Nie wiem. Wybieramy się do Jeruzala. Trochę drogi przed nami. Wychodzą tutaj. Dobra, idę otwierać. Fasolka. Fasolkę już mam taką. Też dosieję. Żeby było. Buraczki są jak to się nazywa? Nie przepielone. Zaczęłam trochę pielić, ale trochę deszczu padało. Dobra, ja idę do tego całego. A tutaj mamy te zewnętrzne. Między nimi jest, muszę go też podlać. Kartofel jak zwykle w tym roku przecież się wysiewa. No tak, sam. Czemu mi się to samo powiększa? O, takie już. Kurczę. Też je muszę tutaj opielić, ale w sumie to nie wiem, czy ja je opielę, dlatego że może tylko tutaj dookoła, dlatego że tutaj trzyma się wilgoć przez tą trawę.
O, takie. I w przyszłym roku stawiam na pomidorki zewnętrzne bardziej. Proszę bardzo. Natomiast wewnętrzne, czyli foliowe, ograniczę do połowy. Jeszcze wyjdziemy. O, tu mi tak zarosła ścinana, jak ona się nazywa? Melisa. O, ogórki. Już im trzeba, już im stożki wzrostu przytnę. To już za dużo tego. Tutaj mam, coś mi nożyło w ogóle. Sałatkowe jeszcze sobie wysiałam. Tam jeszcze mam dwa, nie, raz, dwa. No trochę ich jest, patrzę, że tu ślimak już się wpierdzielił. Nieszczęsny. To na pewno też, ale po drugiej stronie. O, jak uciął. Jezu, nie wytrzymam. Takie. I wsadzę je po drugiej stronie, tutaj koło tego pomidora. O, tego ogóra już też trzeba zerwać. Koniecznie. I stożki wzrostu obciąć. Te sobie niech rosną. W przyszłym roku już nie będzie tyle pomidorów w folii. Po prostu. Wezmę się za gruntowe bardziej. Tutaj zrobię miejsce na gruntowe. <clears throat> A po jednej stronie będą ogórki sałatkowe. Nie, to po tej chyba ogórki sałatkowe, tak jak tutaj są. No bo patrzcie, jak to wygląda. Ja nigdy takich pomidorów nie miałam po prostu. Nigdy. Nie wiem, co to się porobiło. Chociaż to jest prawda, że rośliny czują to, co <clears throat> wiecie, z ich opiekunem się dzieje, nie? Także mi się to wydaje, że to też jest jakaś przyczyna tego. Na przykład ten, to jest tutaj samosiejka, sam się wysiał. No ale no wielki, <clears throat> wielki się zrobił. Ale co z kwiatuszkami? Lipa dopiero tutaj kwitnie, prawie pod tym. To są te wielkoowocowe, no to one jeszcze trochę z nich będzie. <clears throat> No, także o. Takie mam pomidory w folii, a takie mam na zewnątrz. Kolejny arbuzik, on już idzie trochę ładniej. Też je trzeba. Arbuzy to trzeba cały czas dokarmiać. Dobra, ja blablam, a tu mi czas leci. Robimy sobie, jeszcze przed wyjazdem zrobię kabaczka. Kabaczka kiszonego. Kiszonego. Aha, jeszcze gorczycę. Ryjek, zaraz ci dam.
Co ja wsypuję? Trochę gorczycy. Tak normalnie, jak się kisi, nie? To jest suszony koper, bo takiego nie mam, bo mi nie wyrósł i zapomniałam kupić. Listek dębowy, to jest dąb błotny i on jest taki trochę inny. No i wrzucam. Jeszcze mi zaraz Iwo przyniesie więcej liści. Kawa mi się robi zielona. Masz?
Mam.
Dawaj. Trzeba umyć. A to mam. Porzeczki mi jeszcze przynieść czarnej. Liść, liść.
Czarnej?
Czarnej.
A może być czerwona?
Nie, czarnej. Stragon. Trochę liścia chrzanowego, bo nie mam chrzanu. Czosnek. Ze trzy czochy. No, trzeba upchać to. Jak? Ryjek. Ryjek to jest taki zabawowy. Bawi się, zaraz wam pokażę. No i co? Tak jak normalnie ogórki. Litr na litr. Taką większą łyżkę soli. Ja daję kłodawską, nie jodowaną, tą taką w zielonej, dużej tej. No, paczce. Oj, cały się zmieścił tutaj. Słucham was i Kaja przyszła. Co, Kajusia, chciałaś? Co? Co Niunia chciała? Co chciałaś, moja dziewczynko złota? A tutaj Ryjek siedzi. Ryjkowi tylko z tej miski nie wypada jedzonko. Tak? Bo z innych musi wypadają, a to jest taka nasza, już muszę ją oddać mu, bo po prostu no zialaś, jak je, to on po prostu wszystko wywala i już myśli, że nic w tej misce nie ma, naokoło nie szuka. Przez ten, wiecie, ten brak tego nosa. No, zaraz ci dam, czekaj. No już, już. Ojej. No chodź, chodź. Chodzący przewód pokarmowy, naprawdę. On je tyle, co trzy koty. O, i on tak właśnie nie ma tych zębów, ma tego kła. Tego ryjka nie ma i to o. Tak właśnie to wszystko idzie mu do góry. Ale z tej miski to jeszcze mu spada.
No, także tak kiszę kabaczka. To jest stary słoik na... Taki stary jeszcze ma tu jakieś napisy dziwne. Na 4, więc mam jeszcze takie na 4 sobie tam kiedyś kupiłam. No i tu jest niecały litr. To tej soli. O, taka łycha. Troszkę, bo ta łyżka to jakaś taka płaska. Zwykła kranowa. Zwykła. Oglądaliśmy ostatnio Wilkowyje film. Nie serial, tylko film. No i postanowiliśmy dzisiaj sobie odwiedzić to miejsce. No trochę mamy, no, z godzinę. Ale wakacje są, to przyjechaliśmy znowu.